W szóstym tygodniu ciąży, a dokładniej około 22 dnia rozwoju, pojawia się u dziecka tętno. W piątym tygodniu ciąży pojawia się pierwszy objaw ciąży widoczny w USG, czyli pęcherzyk ciążowy. Ale jest to jeszcze za wcześnie, żeby udać się na pierwszą wizytę do ginekologa. Najlepiej taką wizytę zaplanować około 7-8 tygodnia ciąży, czyli mniej więcej 3-4 tygodnie po spodziewanej miesiączce. W piątym tygodniu ciąży pojawia się również struna grzbietowa, wokół której później powstanie kręgosłup. W szóstym tygodniu ciąży pojawia się pęcherzyk żółtkowy, czyli struktura, która jest magazynem substancji odżywczych dla rozwijającego się dziecka. W późniejszych tygodniach tę funkcję będzie pełniło łożysko. W szóstym tygodniu ciąży, a dokładniej około 22 dnia rozwoju, pojawia się u dziecka tętno. W szóstym tygodniu ciąży dziecko ma około 3 mm. W siódmym tygodniu ciąży dziecko ma bardzo zróżnicowany organizm. W tym czasie bardzo intensywnie rozwija się mózgowie, a także powstają zawiązki dłoni i stóp. W tym czasie dziecko ma już około 8 mm. W ósmym tygodniu ciąży w wyglądzie dziecka można już dostrzec głowę, tułów, ogon, a także krótkie kończyny. W tym czasie formuje się twarz, rozwija się oko, a także powstają zawiązki zębów mlecznych. Pod koniec ósmego tygodnia ciąży dziecko będzie miało około 1,5 cm. Wielkością może przypominać fasolkę.